Hej, siemano, witajcie moi mili, z tej strony Rashibo i jest to kolejny odcinek Zagrajmy w Prison Architect. No i dobrze, jak pamiętacie, Shakedown, tak jak zaczęliśmy, tak trwa. Długo niestety idzie. Druga rzecz, no eksport się trochę nam zatkał. Z takich skrótowych rzeczy, co się w ostatnim odcinku działo ogólnie. I co tu jeszcze może być takiego, co jest nam jak boleść w czterech? Mała ilość strażników. No i oczywiście ten pan, który cholera wie czemu, próbował ucieczki. Łyżkę znaleźli, no bez kitu. Łyżkę. Łyżkę. Ale w więzieniu dobrze zaostrzona łyżka jest niczym broń dla gladiatora za mauzoleum, Boże, z Koloseum. No dobrze, ja bym tak był ciekaw, kiedy ten gościu, ten Duncan, coś znowu spieprzy przy rozmowie ze swoim tutaj prawnikiem. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie. I jakoś tam się to przekula. Mamy go w końcu na 10%. No i też pisze nam, no, że technicznie od tych 10% no powinno zejść poniżej. Nie wiem, no zobaczymy. Na razie poczekamy jeszcze trochę. Ja nie chciałbym tego zrobić też za szybko, bo jeżeli zrobimy to za szybko, to mamy 50 tysięcy kary, co no, niestety no w obecnej chwili zniszczyłoby naszą gospodarkę i zniszczyłoby więzienie. Jestem tego w 100% pewny. No z drugiej strony to mam nadzieję, że jakoś to wszystko wyjdzie bokiem i się uda. Teraz tak, intake. Nie możemy kolejnego żadnego do death row. Oczywiście ciężarówki tutaj się zakorkowały zupełnie. O i tak teraz nam poleci cash flow czy cokolwiek innego na plus. O Jezu, ja już widzę, ile dostaniemy. Nie, no bo w sumie co zostało tylko tutaj? Te showerheady, no i briki. Tylko że jak pójdą cegły, no mówię, cegły to będzie z 30-40 tysięcy w plecy. I to tak lekką ręką mówiąc. Zobaczmy też, jak to wygląda. Tutaj mamy przepełnione wszystko. Tutaj myślę, że możemy dostawić trochę więcej osób na carpentry. W sumie nie więcej niż 9. O, 9 będzie akurat, bo mamy maksymalnie 9 tych stołów do wyrabiania łóżek, więc to myślę, że będzie najbardziej rozsądne. No i myślę, że niedługo przyda się kolejny warsztat tutaj rozbudować też, także to będzie kolejny punkt programu, za który się zabierzemy. Ten pan dalej tam stoi. Chciałbyś się umyć, co?
No przykro mi niestety. Znalazłeś się w złym miejscu o złym czasie. Ja bym chciał teraz też tak. Czy można workmenów tu wysłać? Żeby oni się tym zajęli? No nie można. Ojejku, jejku. Ten supply truck, no gdyby ten supply truck jeden się odblokował, to też byłoby lepiej. To by było też co innego. No tutaj jakieś wykopy, przekopy niby. No w poprzedniej serii się nauczyliśmy, że jednak coś w tym jest, co te psy wyniuchać potrafią. A na ile to jest prawda, no tego to sami święci nie wiedzą. Dobrze, wiecie co, zobaczmy, co tu jeszcze zostało do przeszukania w więzieniu w głównym budynku. Tu nic, tu nic. Cele czyste. No ale kurde, zostali więźniowie. A nie, dobra. Nie mogę sobie pozwolić niestety na to, żeby odpuścić ten shakedown. No gdybym odpuścił ten shakedown, to też z drugiej strony byśmy ruszyli z eksportem, nie? No, bo to by było też dobrze, dobrze dla nas. No ale niestety nie mogę odpuścić, bo jednak boję się. Chcę przeszukać po prostu wszystkich więźniów, tak? W tym momencie. Co tu jest? Nic. Jezu, myślałem, że tam coś leży dodatkowego. No i właśnie o to chodzi, że chciałbym przeszukać wszystkich więźniów, a taką metodą jak teraz byśmy odpuścili, to byśmy sobie tylko ten cały czas, który już shakedown trwa, puścili w plecy. Bo zostało ile? No 50, no 48 rzeczy, miejsc do przeszukania. Już tutaj zaczynałem trzepać coraz bardziej. Niestety personel już jest zmęczony tym. Nie dziwię się, tutaj ten storage będę musiał usunąć potem. Nie mam pojęcia, skąd aż tyle się tego tu wzięło, ale... A gdyby to dostawić jeszcze trochę? Tutaj taki mały storage'ik. Pomoże coś? Chyba nie, dobra, <laughs> nieważne. Tak. <laughs> Czy usuwać ten storage? Jeszcze nie. To by nic nam nie dało. Showerhead. No właśnie, 2000. Ale będą mogli zacząć je montować. Teraz tak, planowanie. Właśnie, narzędzie do planowania. Ja bym chciał usunąć tutaj to wszystko. Dziękuję bardzo. No i myślę, że też eksport zaraz przeszukają i tutaj te ciężarówki, co już będzie, myślę, też jakimś tam punktem takim. A, bo oni chyba też nie mogą zdjąć ciężarówek, dopóki nie jest przeszukane.
Autozapis. Co niestety jest chyba trochę głupotą z jednej strony. No ale zobaczmy, no. Zobaczmy, czy on tu pójdzie przeszukiwać coś, czy nie. No nie pójdzie, no. Nie, no najbardziej mi zależy na tym, żeby więźniów przeszukali po prostu. Zobaczmy, czy tutaj... No zostało ile? No 20 miejsc do przeszukania, no. Żeby... Dobra, nie wykańczamy do reszty gospodarki, więc zbieramy, po prostu ściągamy i tyle. No, teraz to też ruszy jakoś, widzicie. No dobrze. O Jezus Maria. Okej, to było dziwne. Wszyscy kucharze przynieśli mu po jednej tacce. No dobrze. Oj, stary, ty tam masz 30 tacek. Czyli wszystko przez to, że zatkaliśmy w tym momencie eksport chyba i tych. I strażników trzymaliśmy pod kluczem. Wow. Nieźle. 23 możemy przyjąć. Skorzystamy z tej okazji. Ale to, jak sobie zabagniliśmy tam teraz, to jestem naprawdę w ciężkim szoku. Bo nie powinniśmy tak zrobić. Tu jest tych... Jezus Maria. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Będzie źle z tym. Będzie źle, nie będziemy mieli tacek do tutaj. Do właśnie głównego miejsca, do głównej kantyny. Teraz zaczynamy odeskortowywać powoli więźniów. 11 jest na lockdownie tylko. To też nieźle. Eksport zaraz trochę nam <clears throat> tutaj się wspomóc powinien. Mamy 12 tysięcy w plecy. Jestem ciekaw, co poszło. Bo raczej to cegły nie były. To były cegły! Ej, no naprawdę? Tak mało? Nie, musiało być tego więcej. Dobrze, inaczej. Są 3 ciężarówki puste. Pełno jeszcze zapełnionych. Z tyłu. Oj, będzie tego trochę tutaj. Będzie. Będzie się działo, będzie się działo. No ale teraz też tak. No summa summarum. Nic złego się poprzedniego dnia nie wydarzyło. Więc też nie ma jakiejś tutaj darcia bardzo się o to, co poszło nie tak. Co nie? Myślę, że też tutaj wszystkie cele niedługo wyłożymy jedną jednolitą płytką. Ale to później już. No, teraz to eksport będzie frunął. Z dzisiejszego dnia będziemy mieli eksport z paru dni.
Czyli też poleci kasy masa. Po 5000 na ciężarówkę, no to trochę jest. No nie jest to oczywiście po 10-15, jak to bywa na samej drewutni, ale jest dobrze, jest dobrze i tak się cieszę z tego, jak to działa. Zobaczmy, co tu jeszcze będzie można w sumie... Aha, tu chciałem ten yard zrobić mały. A tu będzie jeden strażnik zawsze stacjonował. Chciałem dostawić większą ilość strażników ze względu na długotrwały shakedown, który ostatnio wykończył nas prawie. No ile tych ciężarówek tu będzie z tym żarciem, Boże. Czyżby koniec? Nie. Aha, no taki metal detektory. <laughs> Tylko właśnie, to jest wszystko podpięte. Pod który generator? O właśnie, pod ten. O, wpytę jeża. Źle zrobiliśmy. To nam wysadzi teraz całą tą. Cały blok nam wysadzi do reszty. I nie wiem, czy wy to widzicie, ale ja to widzę i to nam po prostu wysadzi cały blok. Teraz tak. Jakby to zrobić, żeby to wyratować na szybko. Gdzie to jest połączone? To jest połączone tutaj, tak? Dobrze. Wymontujcie mi tutaj tą linię. Ten jest prawie wcale zawalony. Tu nie ma nigdzie to połączenia? Nie. Nie, dobrze. O Boże, ale bym zrobił głupotę, naprawdę. No inaczej. Jeżeli tam podepniemy teraz te generatory, to nam po prostu wyłączy wszystko. I teraz tak, niech recepcję odłączą. Okej. Dobrze, odłączyliśmy ten cały blok, bo inaczej byśmy po prostu z tym nie zrobili nic. Tu jest tych dzwonków jak zwykle od Pana Boga za piecem jeszcze trochę. Musimy szybko to nadrobić. Ale dosłownie błyskawicznie, żebyśmy mieli możliwość teraz podłączenia tego do tej linii. Bo jeżeli to podłączymy do tej linii, teraz zobaczcie, ile to nam dało. No właśnie. Gdybyśmy to podłączyli do tamtego generatora, to byśmy po prostu wysadzili go. Byśmy go po prostu dali, no, zjeść.
Miejmy nadzieję, że teraz będzie lepiej. Że ten eksport tu pójdzie i zdążymy jakoś to zapauzować i dostawić. Chryste. Dobra, nie, wiecie co? Ach, dobra, gro, leć. Rób co musisz. Co jest najgłupsze, nie mamy wody też, bo odłączyliśmy Water Pump Station. Ktoś tu się obił z kimś. Moment. Dwóch wymaga opieki medycznej. O co chodzi? O co chodzi? To mi się coś nie podoba. Extremely quick. O, szemyku. Tu był jeden na pewno, były glina. No, tak, były gliniarz i jego idziemy wysyłam do Protective. Ale to mógł się pobić ten chyba. W sumie to było w okolicy parolki. Ale rzeczy teraz odłączyłem. Nie spojrzałem na to, tak to zawsze na to zwracałem uwagę. Teraz widzicie, no nie zagapiłem się i po prostu nie pomyślałem o tym. Jesteśmy bez wody. Jak jesteśmy bez wody, to... O, właśnie. Teraz tak. O Boże. Musicie mi to postawić, chłopaki, na szybko. To naprawdę, na wczoraj to ma być. Czy możemy zatrudnić workmana? Tak, o nie możemy. Dobry Boże, niech oni to położą. Jak nie zdążą tego położyć, naprawdę będzie kaplica. Bo w sumie ani nic nie umyją kucharze, ani nic. Dobra, otworzę nawet te drzwi, żeby był szybszy przerzut. O, zaczął któryś montować. Jest dobrze. Jest nadzieja, że on to zdąży zrobić. Jak oni tego nie zrobią, to na obiedzie zdechniemy. Dzisiaj będzie konfliktowy dzień, coś mi mówi. Tak, właśnie teraz nie chcę. Większego przychodu więźniów nie ma być. Na razie nie. Tutaj, come on. Składaj to, składaj, składaj. Zapomniałem, że te aż tyle ciągną w sumie. W sumie ten generator poleci na dolną część, tamten na górną. No i zobaczcie teraz, jak to walnie. No, poszło. Poszło i to ostro w górę. Ech, czyli wraca wszystko do normy. Tak.
W skrócie kryzys zażegnany, ale było naprawdę nieciekawe przez ten jeden moment. Gdybyśmy nie zdążyli z tym, to byśmy mogli się naprawdę pociąć. Kucharze się teraz nagle obudzą, że jest woda. Można zacząć myć tacę. Wszystko jakimś tutaj sposobem powinno się zrobić. Mimo wszystko. Dobrze, dwóch już myję, więc jest okej. Tylko teraz... Tak, czas roboczy dalej. No Boże, Boże. No to była naprawdę trochę taka głupia sytuacja, nieciekawa. Ten mamy dopełniony. Teraz ten jest prawie na połowie. No dobrze, jest okej. Zobaczmy tylko, które te linie, gdzie te linie są. Autozapis oczywiście. Ta jedna linia bierze tą część na siebie. Ta bierze tutaj. Czyli warsztaty i wszystko. No dobrze, jakoś tutaj to będziemy mogli to jakoś tutaj przemontować na pewno. Przemontować na naszą korzyść. Tylko teraz tak, pierwsze co będziemy musieli zrobić, to też zatrudnić większą ilość strażników w tym odcinku jeszcze. Oraz. Chyba nic więcej. Zatrudnić większą ilość strażników tylko. I mamy ile? 383 miejsca plus jeszcze są w produkcji, czyli będziemy mieli... W sumie rozbudujmy się w tą stronę. Jeden moment, ile tu będzie? 67, a w dół jest ile? 45. No to może w dół będzie bezpiecznie się rozbudować. Na pewno będziemy musieli zrobić drugie infirmary wtedy tutaj. Albo w tym miejscu. Tutaj, koło prysznica trzeciego i czwartego. To by było dobre, to by było dobre rozwiązanie nawet. To by było nawet dobre rozwiązanie, żeby tak to tutaj ująć. Teraz tak, tu małą rurę, o której zapomniałem wcześniej. Gdyby taka groszowa sprawa, no ale jednak nie mieliśmy na nią kasy. Aha, i usunąć możemy tutaj teren magazynu. Tak, dziękujemy bardzo. Zostaje nam tylko jeden magazyn. W sumie czy to deliveries jest takie wielkie potrzebne nam też? Czy nie, no w sumie my więcej mamy na przychodzie niż w sumie w magazynie cały czas tak czy owak. Więc lepiej mieć tak jak jest. Wow, no przyznam, trochę mnie tutaj zaniepokoiło to. Myśmy musieli teraz ustawić też kolejny generator, na który już byśmy układali tamto. Wszystkie nowe części w więzieniu, więc no...
Więc no jakoś to musi tutaj się przekulać, no. <laughs> Okej, teraz tak, możemy też przyjąć większą ilość więźniów, bo aż 103. Normal security. Gdzie ty, kolego, jesteś? Coś ty odpieprzył. Dałeś ciało na przesłuchaniu na lepszy ten. Aha, atak na personel i ciężkie uszkodzenie ciała. Czyli to było to... <laughs> Tutaj ta zadyma w tym miejscu. A czemu te dwa drzewa, co ja tu posadziłem, to... Gdzie one są? Nie chcą tych drzew tu, rozumiem. No dobrze, no to nie dostaną ich, kurde, nie. Łaski bez. Teraz tak, tutaj przyjechał... O Jezus Maria, ile tego przyjechało sheet metalu. Chociaż pamiętam te odcinki, co sheet metal ratował nam rzeczywiście życie tutaj. Ale myślę, że to nie będzie ten czas. O właśnie, chciałem zobaczyć, ile mamy finans eksportu na poprzedni dzień. A, czyli ten z poprzedniego w ogóle mi uciekł. Dobra, kij z tym w takim razie. Carpentry Foundation, General Education. 404 miejsca, czy to już wszystko? Tak, to już wszystko. Czyli w sumie mamy w chwili obecnej 404 miejsca w naszym więzieniu. Myślę, że niedługo wszystkie zapełnimy. Ale podoba mi się to, że warsztat jest w pełni już napakowany. Czyli byśmy mogli w sumie rozwinąć to skrzydło warsztatu o więcej. Czyli kolejny warsztat w lewą stronę jeden. Myślę, że tak też zrobimy. Niech pan się odbaguje. Nieprzesortowane książki, jak zwykle. A gdzie one są? Aha, tutaj. Jedna. Smuteczek. No i teraz tak, tutaj też na recepcji ich przebierają. Aha, dodatkowi strażnicy właśnie, zacznijmy może teraz. Czterech tylko daliśmy raz zatrudnić. Aha, no tak, bo jeszcze te body armor od razu dostawali. Pancerze na klatę. Myślę, że z 60 będziemy mogli mieć i wtedy będzie akurat. Teraz tak, zobaczmy deployment. No właśnie, tutaj deployment. A w sumie zróbmy tak, jak tutaj mamy. Czyli no, do pierwszego i do ostatniej celi. I tutaj strażnik, pyk. No i to powinno wystarczyć już.
A, no się zastanawiam, gdzie pan właśnie uciekł. Dobrze, czyli tak, tu jest Large Jail Door. Te drzwi też mają być otwarte. Tak wszystko jest pootwierane? Tak. No jeżeli miałby być lockdown, to myślę, że na pewno wyjdzie tutaj całkiem dobrze. Może w tym odcinku też zrobimy tą egzekucję. No nie wiem, w sumie... O, no niestety, drogi panie, nie wyszło? Peszek, egzekucja. Execution underway. Initiate lockdown. Zamknijcie cele. Sprawdźcie, czy wszystko działa. No, domykać, domykać cele, panowie, raz, raz. Dobrze. Detale, czyli odnośnie tutaj egzekucji. Czyli ksiądz. Otworzymy księdzu drogę. Jezus Maria, widmo idzie po niego. A nie, świadek egzekucji. No dobrze, czyli tylko jeden był. Duncan Palmer. Execution underway. Eskortujcie do... A nie, teraz jest reszta ludzi. Dobrze. Czyli wszystkich zainteresowanych zapraszamy tutaj do celi. Już jest u niego Warden, Chief. Pierwsza egzekucja odbędzie się w nocy. Czyli jak widać w nocy nie będzie przeszkadzało nikomu przyjść. Gdzie są ludzie, którzy przyszli tutaj pooglądać to? W drodze. Nobody execution witness should be proved. Dawajcie, no come on, come on. Aha, dobrze, oni wybrali automatycznie tamtą drogę. Zapraszamy. Przeeskortujcie go do celi śmierci. Chief, idziesz. Udało się. I czy pan Palmer ma jeszcze coś do powiedzenia przed śmiercią? Nie. Egzekucja wykonana. Prosimy rozejść się i zabrać świadków.
I oczywiście zostaje nam do końca zrobienie raportu ostatecznego, czyli egzekucja Duncana Palmera została przepuszczona o godzinie 3:43 skazany przez śmierć na krześle elektrycznym w obecności świadków. No i standardowa rekompensata 10 tysięcy nagrody. Dziękuję. Duncan Palmer, Skillet Fighter, dead. No, fajnie, to jesteśmy za pierwszą naszą egzekucją. No i wyszło dobrze. Wyszło dobrze. Że no, spodziewałem się, że coś pójdzie nie tak, walnie, rypnie, sam wiecie. No ale niestety. Niestety wszystko zadziałało wedle tego, jak myślałem, że zadziała, czyli nic złego się po prostu nie stało. Teraz tak, tutaj sobie dodawajmy jeszcze parę rzeczy. I bym chciał jeszcze tutaj... O właśnie. Ławeczki do ćwiczeń. Bo czemu by nie? Niech mają. Teraz tylko tak jeszcze utilities. Czy tutaj? A, w sumie dociągnijcie stamtąd mi aż. I teraz tak. Autozapis, autozapis oczywiście. I to będzie kolejny mały yard. Tak? No gro, come on. To jest 5 na 5, ja to wiem. Ups, niedobrze. Dałem trochę nie w tą bańkę. Dobrze, teraz będzie git. No, czyli pierwsza egzekucja za nami, jak widzicie, poszło całkiem, całkiem sprawnie. Nie stało się nic niepokojącego. A cały tutaj system ten działa. Czyli jest ok. Oczywiście karawan czeka na dostarczenie ciała pana Duncana Palmera. Nie walnęliśmy się z niczym. Zachowaliśmy wszystko wedle dobrego statusu. No i co pozostaje teraz tylko? Możemy jeszcze dokupić tych 5 strażników, których mowa. Nie, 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 co ja zrobiłem? Chryste Panie, nie ci strażnicy.
Boże święty, nie powinna być możliwość. Na Armed Guardów powinno być coś w stylu, czy na pewno chcesz to zrobić. Dobrze, 60 strażników, którzy na pewno od razu pójdą po body armor i całą resztę. No, Prison, co tak krzyczysz? Dziękuję. No i dobrze, kolejny nowy dzień w naszym cudownym więzieniu, które będziemy musieli rozbudować i sądzę, że jednak rozbudujemy je, zobaczcie. Tutaj mamy OK, rozbudujemy je w lewą stronę, tędy, tymi bloczkami. <clears throat> No i oczywiście jeszcze jedną tutaj przychodnią, no raczej skrzydłem, blokiem medycznym w tą stronę i to będzie, myślę, najlepszy ruch, jaki będziemy mogli zrobić. No chyba tak, chyba tak. Na razie myślę, że tak na 90% zobaczmy w ogóle, jak wygląda higiena. Dopiero się zaczęło. No higiena jest w bardzo dobrym stanie, tak czy owak, po tym... Tutaj jest yard, tutaj też pakują. Ten mały yard, taki kameralny u góry też powinien działać. A wiecie co, zróbmy jeszcze też taką rzecz. W sumie posadźmy im tu na środku drzewo, o. A będzie ładnie wyglądać, mi się wydaje. Narzekaliście w ostatnim sezonie, że tak trochę mało dbam o właśnie takie drobiazgi, jak to nazwać. No więc teraz trochę weźmiemy się z kopyta za to. I trochę tutaj pójdę za waszymi poradami i zaczniemy dbać o wizualną część naszego więzienia również. <clears throat> No i dobrze, fajnie. Ale wiecie co, ludziska, w tym miejscu też zakończymy ten odcinek i do następnego. Trzymajcie się, hej!